Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii z prawdziwego życia Polish Car Driving. Dzisiaj będziemy jechać odebrać nasze nowe auto, bo był wczoraj, bo był wcześniej wypadek. To tutaj już idziemy sobie, tutaj na pasy.
I tam został.
Będziemy sobie czekać na autobus, który chyba już jedzie. O, bo tutaj jeszcze ludzie jacyś są, usiądę sobie. O, masz.
To jest
Dobra, czekamy sobie. Też tutaj się ustawię. Gdzie ten autobus jest?
przeszkadzał.
Sprawdzę. Dobra, nie jedzie. Kiedy ten autobus będzie? O, jedzie coś tam. Macha mi.
No będziesz cicho, to cię uczeszę. Czekaj, to nie będzie.
O, jedzie.
Dam ci inno. To jest po mnie.
Jedzie autobus.
Dam ci inno, dam ci inno. Cicho być! Będziesz cicho?
Dobra, jedzie autobus.
Ładne. Wszystko jest nie fair.
Poczekamy sobie chwilę na autobus. O, pociąg jeszcze jedzie.
No siadaj, bo cię muszę.
O, już jest tutaj autobus.
Naprawdę, lubię tylko się bawić z dziećmi.
Podjeżdża sobie autobusik.
Proszę, oto pana bilet.
Dzień dobry, dzień dobry. Poproszę bilety, jeden bilet normalny do Darłowa.
Już proszę bardzo.
Dziękuję. Dobra, to tutaj sobie usiądziemy. Dobra, jedziemy sobie. Może pan troszeczkę szybciej jechać?
Tu z tego, co mi- mi wiadomo, można pięćdziesiąt.
Nie, tutaj teraz jest do pięćdziesięciu, ale poza miastem jest do siedemdziesięciu.
To ja sobie usiądę.
Na pięćdziesiąt.
Można włączyć jakieś światła w, ka- w kabinie pasażerskiej?
Chyba nie ma.
A, szkoda.
Niestety.
Widzowie, nie ma tutaj w kabinie pasażerskiej. Szkoda. Ludzie sobie wysiadają.
No przepraszam, że tu nie ma świateł, ale stary autobus.
No okej. Okay. Dobra, tutaj do przodu sobie usiądę. Dobra, tutaj jest pan, proszę pana, tutaj jest do siedemdziesięciu, więc proszę szybciej jechać.
Wiem.
Jest do siedemdziesięciu. Zobaczę sobie na mapę.
Staram się nie przekraczać tej prędkości, ale kierownik
Ja na Darłowie wysiąść, później sobie pójdę tam, później jadę do Sławny. Do pracy na Orlen, bo przecież tam pracuję. Oby było tutaj parę klientów, oby było dużo klientów. Bym dużo zarobił, no bo na razie to mam sześć tysięcy.
Co mówisz?
Mówisz
Kogo?
Rower biegowy.
Nie, nie wiem.
O.
Tu mogę szybciej jechać.
Dobra, jedziemy. Odjeżdżamy sobie.
Tu będę ciut szybciej jechał, bo tutaj się zawsze spóźniam.
No, musi pan troszeczkę szybciej jechać. Bo w nocy jeszcze dużo ludzi jedzie do pracy albo wraca. A ja muszę auto kupić nowe.
Tej wrac.
No. Proszę troszeczkę szybciej, no tutaj ludzie czekają. Jest pan spóźniony dziesięć minut.
I pokazuje, że mam spóźnienie pięć minut.
A, no to proszę szybciej jechać. Boże! Ludzie! Jak pan jeździ?
Wielka była.
Nie no, ja skargę do przewoźnika. Przyjeżdża pan spóźniony i ja, ja pojadę dzisiaj, po pra- jutro po pracy pojadę do zarządcy.
Wielka dziura w tym P C D.
Dobrze, że na następnym przystanku wysiadam.
Nie był.
Proszę jechać.
Tak nie.
Dobra, na następnym przystanku już wysiadam.
Chcę zostać.
Ja się boję tych
Wow.
bilet. O, o, chcę kupić siatkę za ten. To będę zarabiać, tak? Zmień, zmienię sobie chyba pracę. Ja czekam, żeby wysiąść. I tutaj właśnie na tym przystanku wysiadam. Dobra, ja już wysiadam tutaj. Dobra, idę na auto. Auto.
Mamo, zobacz.
O nie, tutaj przez tory muszę.
Przechodzę.
Tutaj ten koleś tam jedzie.
Mamo, ja chcę, żeby to się odglądało. Green, green, green. Green, green, green.
Targa do przewoźnika, gościu, będzie. Dobra, ja idę sobie tutaj po auto. Patrzcie, jak on jeździ, zobacz, patrzcie, patrzcie. Bo <laughs> jak wariat, jak wariat. O, tam już chyba widzę osobę, która czeka na mnie. O, jest tutaj pan. O, jakie auto. Dzień dobry, dzień dobry.
Mamo, mogę?
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja bym...
To jest auto do odebrania.
O tak, ile będę płacił?
dwadzieścia tysięcy.
Proszę.
Dziękuję.
Dobra, do widzenia.
Mamo, udało mi się.
Do widzenia.
Dobra, widzowie, to ja jadę sobie teraz do domu w Sęczkowie.
Co?
Do domu, do Sęczkowa jadę, żeby nie zniszczyć też auta. Dobra, jedziemy.
Nie.
Ale jutro przed pracą pojadę, że pojadę do tam, gdzie te wszystkie autobusy są, na skargę. No bo spóźniony przyjeżdża, jeszcze wali w znak, no to to, to jest, no.
A, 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 a nie, mu, się,
Ale ona ci tylko przeszkadza. Ale nie, nie
No.
mu. Niunia, chodź na.
Dobra, jedziemy ogólnie sobie tutaj.
Nie, tu. Chodź na dół. Mama, mama.
Mama za chwilę przyjdzie. Mama za chwilę przyjdzie.
Będziesz się nią zajmowała.
Jedziemy sobie szybciej, bo już jest noc, a mi się chce spać.
Wiem, tak. Dobrze, dobrze. Będzie fajnie.
O nie, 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 nowe auto, jeszcze zniszczone. Nie no, troszeczkę zniszczone. To jest chyba jakiś Opel Astra. Tutaj wolniej sobie pojedziemy. Dobra, jesteśmy już prawie w Sępkowie.
Zamiast jednej dziewczyny biorę inną dziewczynę.
Ale nie chcę.
Proszę sobie nie wycierać rąk w busie.
Nie chcę jeść.
Dobrze, to będziemy ci dać to mój kot.
O, dobra, już jesteśmy.
Mm.
Jadę.
Tutaj sobie dokończę.
Dobra, to się przebrać.
Ja.
Ręczny. Widzimy się już, jak, jak będzie ranek.
Co? Jest.
Dobra, już jest ranek. Ua. Właśnie sobie wstałem. Jedziemy do Sławna, żeby sobie wziąć tutaj rzeczy te. Jedziemy. A, jeszcze co ja miałem zrobić? A, tak, skargę do przewoźnika. Skargę do przewoźnika miałem zrobić. O, już karwicę. To jeszcze pojadę tam w Sławnie do jakiejś knajpki. O, radar, tutaj to trzeba zwolnić. No nie, mandat dostałem, będę musiał pojechać, zapłacić na posterunek policji. O, bar pod dzikiem, albo sobie do baru pod dzikiem pojadę, żeby coś zjeść. Wiem, że na pewno mandat muszę jeszcze zapłacić. O, Bobrowiczki. Dobra, jedziemy. I tutaj muszę trafić, bo w Sławnie dawno nie byłem ogólnie. I tutaj w prawo, tutaj tak, w prawo.
Gdzie tutaj mogę zaparkować? Tutaj. A, jeszcze do Biedronki na zakupy pojadę. Dobra, jadę. Dzień dobry. Dzień dobry, o co chodzi? Ja bym chciał zgłosić skargę do przewoźnika. A co się stało? Bo Pan, pan yy, kierowca się spóźnił i jechał, jeździł jak wariat. Okej, a jaki autobus? Yy, to pamiętam, że to było Karosa, dalej nie pamiętam. Okej, a o której godzinie? No gdzieś yy, dwudziesta trzecia, dwudziesta druga. Okej. To będzie ta sprawa, yy, to będziemy rozpatrzyć tą sprawę. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia. Dobra, już rozpatrzyłem to. Dobra. Dobra, to jedziemy. Jest gdzieś inny wyjazd? Nie. Dobra, jedziemy. O, tam jest posterunek, to pojadę przy okazji zapłacić mandat. O nie, trochę na krawężnik najadę. To tutaj już zaparkuję. Aha, zamknięte. To przyjadę po pracy. Dobra, teraz... O nie, ja... Która godzina? O nie, ja jestem spóźniony do pracy. Muszę teraz pędzić. Bo jestem spóźniony już. No nie, czerwony. Dobra, czy muszę zaczekać. Ile te czerwone będzie trwało? Patrzę na swojej kamerce. O, jest.
Dobra, jedziemy. O nie, na krawężnik. Dobra, jedziemy. O, tutaj jeszcze jest Biedronka, ale ja zrobię zakupy tam. Ja muszę zmienić pracę, bo bardzo daleko mam ogólnie. Dobra. A, czyli nik-, nikogo nie ma.
O ile można czekać?
A c-, o co chodzi, proszę pana? A o co chodzi?
Czekam tu już od jakiejś godziny.
Od jakiejś godziny? O, przepraszam, no ale musiałem załatwić parę spraw. To ja sobie tutaj zatankuję i proszę podjechać. Dobra, ja sobie inaczej zaparkuję.
Dzień dobry, chciałbym za, zatankować.
Proszę chwilę poczekać. Dobra, proszę tutaj, tutaj podjechać.
Może być.
I proszę tutaj zatankować sobie. I później zapraszam tutaj.
Dzień dobry, chciałbym zapłacić za zatankowanie.
No okej. I to ile tam panu wyszło na liczniku?
Mm, z tego co pamiętam. Poczekaj, muszę, poczekaj, poczeka pan, muszę sprawdzić.
No okej. Ile?
dwadzieścia litrów.
dwadzieścia litrów, czyli to będzie, nie wiem, z pięćdziesiąt złotych proszę zapłacić.
Proszę bardzo.
Dziękuję. A to chyba ten pan sam od, od taksówki.
Jakiej taksówki?
No, no, widzieliśmy się parę dni temu od taksówki. Pan y, taksówkę, y, pan mnie wiózł z Darłowa do...
A, ta, tak, tak.
O, zmienił pan sobie auto. Ładna furka.
No kupiłem nowe.
No, fajna. To do widzenia.
Do widzenia, bo ja też muszę do pracy zdążyć.
A, na, na taksówkę? Aha, gościu odjechał bez odpowiedzi. Dobra, tutaj sobie poukładamy. Najlepsze picie w Sławnie. No to prawda. A gdzie? Dobra, muszę pójść po rzeczy w, ma- w magazynie. Aha. Dobra, muszę pójść na chwilę do Biedronki. Muszę kupić rzeczy.
Dobra, już wziąłem rzeczy. Dobra, chyba już można wracać z pracy. Mm. Nie, nie zauważyłem. Dobra, jeszcze miałem do knajpeczki pójść. Tutaj jest. O nie. No nie, jak ja nie umiem jeździć. Się nie wjadę tutaj. No dlaczego fura nie jedzie? O, dobra, jedzie. Dobra, tutaj sobie usiądę. A, a, zamknięte to jest. No dobra, no to pojedziemy sobie teraz do Biedry. Do nowej Biedronki w Sławnie, bo wybudowali ją. Dobra, teraz jedziemy sobie. Tam w Biedronce to już już byłem w Sławnie tam. Dobra, i tutaj prosto. Czy ja przyjechałem na czerwonym świetle? Nie wiem. Dobra, zaparkuję sobie. Dobra, to ja już tutaj idę.
Dobra, ja już wróciłem sobie tutaj z Biedronki. I jak byłem w Biedronce, to dostałem telefon, że y, tutaj jakiś, że ma być bardzo duża dostawa, pa-, y, że ma być bardzo duża, du-, bardzo duża dostawa paliwa ma być, albo ktoś zatankuje paliwo. Więc nie wiem tego. Tutaj sobie poczekam na światło. Dobra, ja jadę. Dostałem już właśnie teraz wiadomość, że ktoś właśnie czeka na stacji benzynowej. Nie wiem kto to, ale podobno to jakiś tir. I dostałem wezwanie od szefa. Pojedziemy szybko. Aha, już widzę. O, to ten sam pan. O.
Witam. Ponownie.
Witam, po co pan tutaj przyjechał?
Muszę jeszcze mojego tira zatankować.
Proszę. To pan nie mógł, nie mógł... O, to ja też przy okazji swoje autko zatankuję. Albo nie, później jak będę jechać do domu. A fajny tir, skąd pan ma takiego dużego tira?
Popracuję w tirach i daj tak jak
A. No, może ja też kiedyś popracuję jako tirowiec. Ale ja zastanawiam się, żeby zmienić pracę, bo chcę gdzieś bliżej. I to będzie do zapłaty... Ile pan tankował?
dwieście litrów.
A, to będzie y, tysiąc złotych.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Do widzenia. Dobra, widzowie, ja też do pracy. Ja jadę nie do pracy, do domu.
Jeszcze wam dostarczę paliwo przy okazji.
Y, kiedy? Jutro?
Może nawet dzisiaj się uda.
Nie, jutro, jutro niech pan dostarczy. Dobra, to jedziemy. Proszę, proszę się na chwilę zatrzymać.
No.
To jutro, jutro niech pan przyjdzie z paliwem, dobra?
Dobra, ale ja muszę do- też coś dostarczyć.
No, ale, ale jutro, ale jutro z paliwem, dobra?
Niekoniecznie paliwo. Dobrze.
Dobra, dziękuję. Do widzenia. Dobra, jedziemy. Jutro pan dostarczy paliwo, a my sobie przy okazji zatankujemy trochę.
Chciałbym mieć takiego tira. O nie, kolejny fotoradar, jak ja nienawidzę fotoradarów. Tutaj sobie zatankujemy i jeszcze pojedziemy na kar- do karczmy w Malechowie. Dobra, ja sobie tutaj na rolmaszku zatankuję. Drożej! osiem złotych drożej, jakie skam, jakie oszustwo. Dobra, zatankowałem, mogę jakoś wejść? Aha, zamknięty. A, to nieważne. Dobra, wyprzedzimy sobie pana. Tam chyba będzie dostarczał coś. To do karczmy w Malechowie pojadę. Albo nie, do karczmy w Karwicach. Albo ba pa, bar pod Dzikiem. Tutaj jest bar.